Cześć, witajcie. Pewnie grono jest też młodych wędkarzy, którzy nie za bardzo wiedzą, jak zbudować sobie zestaw do klasycznego feedera, do łowienia właśnie na koszyczek ze skrętką i przypon. I właśnie w tym filmie będę chciał Wam przedstawić, w jaki sposób sobie to zrobić, jak ja łowię, czy ewentualnie inne jakieś sugestie mogę podpowiedzieć, jak to można jeszcze ewentualnie przedstawić i jak to jeszcze zbudować inaczej. To jest zestaw, który mam akurat zamontowany na wędce. Tutaj, tak jak widzicie, to jest na tej wędce Olympic Mistrala, którą zakupiłem niedawno. Filmik jest też na moim kanale. Tutaj mam szybko złączkę do wymiany przyponu. Niekoniecznie to musi być zamontowane, ale to wszystko Wam pokażę teraz, jak będę montował cały zestaw i pokazywał Wam, jak to po kolei należy zrobić. Czyli tak, żyłka, która przechodzi tutaj z wędki, tutaj mam akurat taką składaną teleskopówkę. I po kolei będę Wam chciał pokazać właśnie, jak zbudować zestaw, czyli końcówka żyłki. W pierwszej kolejności musimy założyć sobie taki koralik z możliwością później do podpięcia koszyczka. I tutaj ważna sprawa, żeby w stronę kołowrotka założyć tym niebieskim kolorem albo żółtym, czerwonym, no różne są wielkości tych koralików. I następnie musimy założyć sobie jeden stoperek albo dwa, w zależności czy nam będzie wystarczający, czy nie. Ja założę tutaj jednego i w tej chwili wygląda to tak. Czyli tak, tutaj będziemy mieć zamontowane na końcu żyłki jeszcze skrętkę i przypon, a tu w tą stronę tutaj idzie do kołowrotka. I teraz będziemy robić skrętkę. W jaki sposób robimy skrętkę? Skrętkę najlepiej wykonać około 10 cm. Tak najlepiej się sprawdza. Bierzemy koniec żyłki, drugą część i skręcamy. Prawą dłonią w prawo, drugą w lewo. I popatrzcie, robi się. Poprawiamy i znowu skręcamy. Jeśli nam nierówno wychodzi, możemy sobie to poprawić.
I widzicie, już jest w innym miejscu. I znowu skręcamy. Chodzi o to, żeby ona była sztywna. Żeby nam prowadziła po prostu przypon od koszyczka. Żeby troszkę zabezpieczyć możliwość splątania się haczyka przyponu z koszykiem. Choć wiadomo, to jest nieuniknione, ale ograniczamy do minimum możliwość. Jeśli mamy już wykonaną, widzicie, taka, ona jest, widzicie jaka jest. Nie jest prosta, jest taka jakaś poskręcana, ale już jest sztywniejsza. Jeśli już mamy mocno skręconą, wykonujemy na końcu zwykły węzeł albo dwa. Ja wykonuję dwa węzły. Raz, dwa razy przepuszczam. Daję tutaj na koniec tego przyponiku. Zaciskamy, aby było mocno. I teraz popatrzcie. Tutaj, gdzie mamy stoper, przepuszczamy ten stoper do skrętki. Tutaj się nam blokuje właśnie na węźle. Następnie element do podpięcia koszyczka przelotowy. I jeszcze ważna sprawa, którą możemy, ale nie musimy. Wszystko zależy od tego, czy chcemy po prostu łatwiej mieć możliwość montowania sobie przyponu. Są takie szybko złączki, do szybkiej zmiany przyponu, takie elemenciki, które można kupić. To są, no ja akurat mam to zamówione przez AliExpress. Można to kupić na sztuki, różne wielkości. To odpowiada za to, że tutaj widzicie, mamy takie koluszko, zakładamy przypon i tą gumkę tutaj czarną naciągamy na to, automatycznie blokujemy, że nam się nie wróci z powrotem, nie wypadnie, nie wypnie się przypon, który jest założony. A z drugiej strony zakładamy na ten element. Jeśli byśmy tego nie chcieli, bo w zależności jaka duża jest ten element, może nam po prostu w jakiś sposób obciążać jeszcze odejście właśnie od koszyczka. I wtedy wystarczy po prostu przypon. Ja może pokażę. Założyć na zwykły po prostu węzeł, węzeł w węzeł. Tak zwany. Tutaj na tym zestawie, który już mam zamontowany przy tej wędce, którą wam na początku pokazałem, o co chodzi? Tutaj widzicie, jest przypon z oczkiem na końcu, czyli tą gumkę sobie odciągamy Ściągamy przypon, zakładamy nowy, naciągamy gumkę i po prostu mamy przypon, który nam nie wypadnie. Czyli to jest bardzo praktyczne z tego punktu widzenia, że szybciej po prostu możemy sobie zmienić przypon. Natomiast jeśli byśmy chcieli zrobić węzeł, węzeł, tutaj mam przypon kolejny, po prostu przypon, który mamy też z oczkiem, wkładamy standardowo tutaj w tą skrętkę, przekładamy haczyk przez tą pętelkę od przyponu, zaciągamy i mamy coś takiego. Tylko wiadomo, później jak nam się to zaciągnie, popatrzcie, robi się bardzo malutki już taki węzeł i wtedy już bez ewentualnie igiełki, żeby to rozplątać, no będzie Wam ciężko. No. Natomiast na pewno wtedy cały zestaw z przyponem będzie lżejszy. Czyli mam na myśli to, że jeśli tutaj już do tego zestawu, widzicie, jest skrętka, jest stoperek, który blokuje, zapinamy koszyczek. I teraz, jakbym Wam pokazał, może w ten sposób, popatrzcie, tu już nie ma żadnego obciążenia i ładnie ta skrętka odbija. Tą skrętkę montujemy po to, żeby właśnie odchodziła od koszyczka, żeby nie następowało jakieś splątanie tutaj dziwne, choć wiadomo, to jest, może się zdarzyć, ale na pewno w mniejszym stopniu. Czyli ten zestaw w ten sposób wygląda. Natomiast jeśli byśmy tutaj, widzicie, mamy problem z wyciągnięciem, musimy to podhaczyć igiełką i wtedy przepuszczamy. No jest to na pewno troszkę jakieś utrudnienie, natomiast nie jest coś niewykonalnego. I teraz tak, przyponik odkładamy i tutaj w jaki sposób zamontować, jeśli mamy już skrętkę zrobioną, przekładamy po prostu końcóweczkę i też robimy tutaj po prostu, wkładamy jedno w drugie i mamy tutaj ładnie już, widzicie, założone.
I teraz jeśli byśmy chcieli sobie założyć właśnie przyponik, cyk, naciągamy gumkę i mamy zrobione, gotowe. I teraz jak to wygląda? Tak to wygląda. Mamy koszyczek zapięty przelotowo, czyli według wszystkich przepisów. Mamy skrętkę, która odbija nam odległość, robi tutaj od koszyczka. Mamy system do szybkiej zmiany przyponu i oczywiście przypon. O co chodzi? Do feedera klasycznego odległość od dołu koszyczka, czyli w zależności czy to macie mniejszy czy większy, musicie wziąć na to poprawkę, czyli od takiego ułożenia, jeśli weźmiemy, czyli od dołu do haczyka musi być co najmniej 50 cm według przepisów wędkarskich do łowienia właśnie na feedera klasycznego. To jest minimum, jaki musi być właśnie, musi być odległość do końca haczyka. Czyli jeśli będziecie mieć dłuższą skrętkę, ale to widzicie, jeśli będzie dłuższa skrętka, no to ona też pod własnym obciążeniem będzie schodzić jeszcze bardziej. Także tak to mniej więcej się prezentuje, tak to wygląda. Można haczyki, można koszyczki zamontować różne. Tu mamy akurat koszyczek 20 gramów. Można założyć sobie koszyczek taki, to jest też 20 gramów, natomiast to jest taki, gdzie możemy użyć do włożenia na przykład białych robaków. Zamykamy. Tutaj sobie zapinamy i jeśli to spadnie do wody, robaczki będą powoli się uwalniać z tego pojemniczka. No i ryby, które żerują, będą podpływać tutaj. No i gdzieś przy okazji będzie gdzieś leżał haczyk z przynętą. No i też sobie wezmą. To już jest dowolność, jeśli chodzi o właśnie co możemy zastosować do tego. Są też takie koszyczki, które na większą odległość możemy troszkę łatwiej zarzucić, ponieważ mają obciążenie na końcu, czyli po prostu leci jak rakieta do przodu. Łatwiej to po prostu jest do zarzucenia na większą odległość takim koszyczkiem. Także myślę, że to nie jest nic trudnego. Jest to bardzo fajny, prosty patent do zamontowania sobie, zrobienia takiego zestawiku. Jeśli ktoś ma ochotę właśnie łowić właśnie na feeder klasyczny, na zawody sobie gdzieś jechać, no to tak jak widzicie, jest to bardzo Bardzo fajna sprawa. Tutaj Wam jeszcze mogę powiedzieć, że dla łatwiejszego odczytania brań można zamiast takiego krótkiego właśnie tutaj elementu użyć feederlinka. Niestety nie mam teraz przy sobie, natomiast można to zrobić też w prosty sposób, albo kupić sobie feederlinka, czyli to jest taki dłuższy element, który się tutaj mocuje. Jest to albo z gumy, albo z fluorokarbonu, albo zrobić sobie samemu coś na podobnej zasadzie jak skrętkę i też podpiąć właśnie tutaj do koluszka, do agrafki, zrobić sobie. To jest odległość około 5 cm, są dłuższe, krótsze, ale około 5 cm i wtedy, jeśli chodzi o branie, bo zakładając, że koszyczek gdzieś tam leży, prawda? W ten sposób załóżmy. Tutaj przy zwykłym zamocowaniu w ten sposób mamy, widzicie, tylko takie ograniczone jakby, czyli ryba musi po prostu agresywnie pobrać przynętę. Natomiast jeśli jest dłuższa tutaj odległość, szybciej zostaje przekazana informacja o pobraniu przez rybę przynęty na haczyku, czyli jest łatwość do odczytania delikatniejszych, drobniejszych rybek, które pobrały. No wiadomo, że na zawodach liczy się szybkość, skuteczność i to może być no, czasami decydująca sprawa o tym, żeby wygrać zawody czy zdobyć jak najlepsze miejsce. To jest coś, co może być, nie musi być, jeśli chodzi o tego feederlinka. Natomiast to już musicie sobie sami zadecydować, spróbować, wypróbować i podjąć decyzję, która dla Was będzie najlepsza. Dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś to było pomocne, zachęcam do subskrybowania kanału. Dajcie kciuka w górę, piszcie w komentarzach, czy ewentualnie też montujecie w ten sposób, czy inne rzeczy. Na razie, trzymajcie się, cześć!